Nie może bowiem tak być, żeby obrady Rady, przynajmniej w części, zamieniane były w farsę demokracji. Żeby uniemożliwiać zabieranie głosu, nawet jednego głosu, bo ten jedyny, który był, kończył się wnioskiem o zamknięcie dyskusji. To skandal! Ja nie krzyczę na pana, panie senatorze.
Ale proszę państwa, udzieliłem głosu panu senatorowi, niech skończy. Ja to skomentuję w odpowiedni sposób.
To skandal, który nie powinien mieć miejsca. Dlatego uznałem również, że będę tutaj na znak sprzeciwu stał i czekał na możliwość zabrania głosu w tak ważnej sprawie, w tak ważnym punkcie. Jest rzeczą żenującą, że byli senatorowie, którzy powinni znać wartość mandatu i znaczenie przysięgi, nie okazali w tej sprawie żadnej solidarności ani nie podjęli żadnego działania. To również jest żenujące. Dziękuję, panie przewodniczący, że chociaż w tym momencie mogłem zabrać głos i poinformować opinię publiczną o tym, o czym chciałem poinformować w stosownym czasie, w stosownym punkcie.
Panie starosto, zanim udzielę głosu, panie senatorze, żenujące jest to, że pan krzyczy na radnych, a jeśli chodzi o ustawę o sprawowaniu mandatu posła i senatora, to chyba nie tą samą czytaliśmy, bo nigdzie się nie doczytałem w tej ustawie, że muszę udzielić parlamentarzyście głosu w każdej chwili, kiedy on tego zażąda. To tyle w tej kwestii. Proszę, pan starosta Komorowski.